Cześć, z tej strony Kodrops i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj podsumujemy <clears throat> sobie koniec sezonu, lecz nie na tym koncie, tylko na następnym. Ale dzisiaj sobie odblokujemy Jessie i w ogóle wow, nowa postać. Fajnie, fajnie. No tutaj sobie otworzymy skrzyneczkę. Ups, nie tu. Tu jeszcze mamy darmową. Penny. Wow, dwie postacie, nice. Z darmowego boksa, więc świetnie. Sobie ulepszamy szelka. Dobra, no i co? Widzimy się już za chwilę na głównym koncie. Ok, już mi się ładuje główne konto. I jesteśmy. Teraz, jak widzicie, wbijam 13 tysięcy, to w następnym odcinku będzie opening, co nie? Patrzcie, aha, podsumowanie odebrane. Patrzcie się, ile dostaliśmy starpointów, 870. W ogóle wbiłam Dynamike'a na 600 i dostaliśmy z niego 120 żetoników, co nie? No więc nice. I dobra, cel tego odcinka. Gierki w ogóle, ale najważniejsze. Kupujemy skina do Jessie. Dobra, czekajcie, robimy jeszcze screena do miniaturki. Pyk, jest. Pięknie, 3, 2, 1. Au, czekajcie. Dobra, bo mi się teraz zamknie, jak robię, bo ja nie mam tutaj. A, no i się zamknęło. Patrzcie, jak to <laughs> było 10 tysięcy, już jest 145. O, ja nie mogę, ale dobra, jak mamy tego. Wow, ej, to jest nice. O kurde. Wow. Dobra, to co? Pogramy sobie nią. Weźmiemy może sobie solo. Ile? Już się przestraszyłam, że to się nie nagrywało, co nie? Dobra, 2 minutki filmu mamy. Więc można sobie Jessie spokojnie. No nie uciekaj, co już się boisz? Patrzcie, jak się ludzie skina boją. Patrz, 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 jak ucieka. No uciekaj, uciekaj, bo cię zabiję. No albo ty mnie. Dobra. Uciekam stąd. Odejdź stąd. Zaraz cię smok porobi, to nie wytrzymasz. No kurde. Co robisz? Ja nie wiem, że zabili mnie. Jak tak można? Ja dopiero skina kupiłam, a oni już mnie zabijają. Tak nie można. Tu bierzemy zadymkę sobie. Aha, i wcześniej zapomniałam wam powiedzieć. Zapraszam do mojego klubu Brawl Stars. Kod_Teamix, zaraz wam pokażę. Tylko najpierw sobie parę rundek zagramy, co nie?
O ja no, zabił mnie. Dynamike właśnie jest mocny bardzo. Po co ta Shelly ulta marnuje? Dobra. Pół, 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 nie ma was zaraz. Zmiażdżę was. No kurde, od kiedy tak zostaje HP? No w sumie zawsze. Ale dobra. Dobra. Strzelał czy nie? Ajajaj. No trudno. Ale lecimy dalej. Co ty tu szukasz, El Primo? Ale mi się ten skin podoba. Gdybym jeszcze Jessie umiała grać, to już by było w ogóle całkiem fajnie. A tak nie umiem już. Weszłam do bramki. To nie jest dobry tryb na Jessie i dlatego się nie udało. Tak, no. Weźmiemy sobie jednak solo. No solo musimy to wygrać. W pół do piątej. O kurde, zaraz muszę iść. Kurde, 5 minut jeszcze by wypadało film odrobić. Dobra. Jak jest 22, to jeszcze zdążę. Dobra. Tutaj pięknie awczy. No kurde, i po co się ruszasz? I tak cię zabiję, i tak to po co się ruszasz? Ajajaj. Uciekaj stąd, a kysz. Dobra, posłuchała mnie. Całe szczęście się niektórzy mnie słuchają i sobie idą, kiedy trzeba, a ty mnie nie dotykaj nawet. No mówię ci, nie dotykaj mnie. Wiesz, co to znaczy?
Pani Jasia dzisiaj do szkoły przyszła. Nie wiem.
No. Akurat musieli mi przypomnieć. Nieważne, co się dzieje. Dobra, porobimy tą szelkę, bo rzucimy jej tutaj ulta i ona już nie ma wyjścia stąd, bo ją tu blokuje i ona myśli, że ona mnie chyba nie zabije tym. Jakby wyszła szybciej z tym ultem do mnie, to by mnie jeszcze zabiła, tak to sorry. Boi się ze skinem, co nie? Nie ma tak łatwo. Skin to moc, więc... Patrzcie tu, jak to się porobi. Aj, dobra. Weźmiemy... Co to jest za skin? To jest świąteczny skin do Penny? Czy mi się wydawało? Tak, świąteczny.
Rzucamy jej tam ulta. I się martw teraz, co z tobą będzie, dzięki. O, Bibi, do mnie idziesz, dzięki ci. O, za ile? Dwa power cube? Chyba dwa. Patrzcie, jak miło. O, jeszcze Karl na mnie czeka. Ojoj. No, zaraz was porobimy tu. Razem z moją wieżyczką. Nie żyjecie już tu. Wiedziałam. Jessie to jest taka postać na solo, że nią normalnie nie da się przegrać. Wcale przedtem nie przegrałam ci. Nieważne. O, Ninja Panda. Momencik. <laughs> Ta Ninja Panda poleca zasubskrybować Kot Drops. Ta. <laughs> Okej, no więc sobie gramy teraz. Właśnie. Z Ninja Pandą. Sobie pójdziemy po to. Dobra, weź tam. A ja pójdę tu do góry, się przejdę. Pięknie, Dynamike. Dynamike, za chwilę ktoś mi może. Jaki bezsens, wziął mnie zabił. Nie wiem, co jemu się dzieje. O, Crow też ze skinem. Co ludzi tyle teraz ze skinem jest? No, jak ja kupuję skiny, to nagle wszyscy kupują skiny. No kurde, co jest? Ale ten skin mi się tak mega podoba, że ja nie wiem. Madzia i Kraken, dzięki, że mi doradziliście jeszcze, żeby kupić, bo się zastanawiałam nad Bu, ale Bu to jednak byłby srebrny, a on takie, no niby jest, że skin fajny ma Bu, ale jednak nie robi takiego wrażenia jak inne skiny, co nie? Na przykład taki do 10 tysięcy, znaczy za 50 tysięcy. Barley, proszę, odejdź, odejdź. Dzięki. Przejdziemy sobie tutaj. Tu sobie będę siedzieć. No co robisz? A kysz mi stąd. Jak oni to zrobili? Chodź, uciekaj tu. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Wejdziemy sobie znowu tu. <laughs> Porobi ich. Aha, to jednak on zabił ją. I teraz trzeba podejść do niej. Ej, ej, i ona mnie zabiła. Tam. No więc Jessie jest dobra na solo, na duo się, no na duo już nie, bo na duo się nie da nią grać, ale na solo jak najbardziej polecam.
No jeny, zabiją nas. Dobra, jest winek i tyle w temacie. Dobra. Pięknie. I mamy to. Dwa winy nowym skinem do Jessie. Przepięknie. No więc to by było na tyle. Już 10 minutek trwa film, więc czekajcie chwilkę jeszcze. A dobra, już nie. No więc dzięki za obejrzenie tego filmu. Jak ktoś jest, może napisać w komentarzach Jessie, to zobaczymy, kto tam ogląda do końca. To może jedna osoba się znajdzie. Nieważne. No więc dzięki za obejrzenie odcinka. Pamiętajcie, Jessie w komentarzach. Do zobaczenia i cześć. Zapraszam Was jeszcze do mojego klubu Kot Podłoga Teamik. Do zobaczenia i cześć. Czekajcie.